Znajdujemy się w parku imienia Rotmistrza Witolda Pileckiego. Te lwy, które tutaj widzicie, jeden i tamten drugi, przywędrowały po drugiej wojnie światowej z pałacu Donnersmarcków w Świerklanicy. Idziemy dalej, poszukując kamieni Steinhoffa.
Kamienia Steinhoffa, tak?
Tak, kamienie, ale to były kamienie też, pozostałości. Grzegorz, prowadzimy dalej. Widzimy tu regulamin parku.
Też sobie podkręć.
A, Grzegorz już idzie dalej. Hej, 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 hej. Ławki. No niestety zima przyszła i nie spodziewaliśmy się, że będzie tak zimowo, bo nic nie wskazywało na opady śniegu, no ale po drugiej stronie <laughs> widzimy lampy, które są zasilane energią słoneczną. Bardzo ciekawy pomysł. Rano było jeszcze tu bardzo.
Ten kamień, no?
No, tutaj widzimy plac zabaw. Niestety Grzegorz, nie chcesz się pobujać na jakiejś huśtawce pokręcić? Grzegorz nie ma ochoty, idziemy dalej. Przed nami pomnik rotmistrza Witolda Pileckiego.
Strony rotmistrzowi.
Tak. Od grudnia dwa tysiące ósmego ten park tak się nazywa. Wcześniej był to pomnik Karola Świerczewskiego. Znaczy park. Mniejsza. Wcześniej to był park Karola Świerczewskiego, ale od grudnia dwa tysiące ósmego jest to park Rotmistrza Witolda Pileckiego.
Możesz przeczytać, co tu pisze.
Park Rotmistrza Witolda Pileckiego. Do grudnia dwa tysiące ósmego roku Park Karola Świerczewskiego. Ma powierzchnię ponad trzy hektary. Jest otoczony przez lasy komunalne. Przy wejściu stoją dwa lwy, które zostały przyniesione z pałacu Donnersmarcków w Świerklańcu po drugiej wojnie światowej. Na terenie parku rośnie siedemdziesiąt osiem gatunków i odmian drzew oraz krzewów. W części północnej parku rosną trzy dęby czerwone o wieku szacowanym na sto dwadzieścia do stu pięćdziesięciu lat. Właśnie widzimy pomnik Waltera Steinhoffa, do, do którego zmierzamy. Tutaj jest staw, gdzie w porze wiosenno-jesiennej rybacy łowią ryby.
Może powiesz, kto ten pomnik tutaj znalazł po, po, po paruset latach.
A jak to kto? Zabrzański historyk Dariusz Waleriański, o którym było głośno w telewizji Silesia na temat tego pomnika. O, tutaj są kamienie. To wszystko jest z tego pomnika.
Jest.
Tutaj jest napis Steinhoff Park. Tutaj jest godło górnicze i liść, i symbol liści. No. Jedną z postaci nierozłącznie związanych z, górnic, z górnośląskim górnictwem i Zabrzem był Walter Steinhoff.
który urodził się piętnastego stycznia tysiąc osiemset siedemdziesiątego drugiego roku w Katowicach. W późniejszym czasie zamieszkał w Chorzowie przy rynku numer jedenaście. Początkowo rozpoczyna pracę na kopalni Król w Chorzowie. W tysiąc dziewięćset pierwszym roku zostaje asesorem górniczym, w latach tysiąc dziewięćset sześć do tysiąc dziewięćset osiemnaście zatrudniony jako inspektor w Inspekcji Górniczej w Chorzowie. W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku już jako radca górniczy obejmuje kierownictwo Inspekcji Górniczej w Zabrzu, która właśnie przeprowadziła się do nowej siedziby. W tym samym roku zostaje dyrektorem kopalni Królowa Luiza, później kopalni Zabrze. Był to czas klęski wojennej Niemiec, wystąpień robotniczych i strajków, powstań śląskich i plebiscytu. Spadło zatrudnienie i wydobycie. Dyrektor musiał podołać wszystkim tym przeciwnościom. Zmarł nagle dwudziestego trzeciego czerwca tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku. Pochowany został najprawdopodobniej na cmentarzu ewangelickim w Chorzowie, gdzie przez wiele lat był honorowym radcą miasta. Podczas pracy na kopalni Król w Chorzowie wprowadził wiele udoskonaleń, a w kopalni Królowa Luiza w Zabrzu jako pierwszej w Europie wdrożył wybieranie węgla metodą kubełkową. Między Zaborzem a Pawłowem utworzył park ludowo-sportowy dla gminy Zaborze. Na jego terenie znajdowało się boisko i duży staw. Mistrz budowlany Brauer i nadsztygar Bressler zainicjowali utworzenie w parku pomnika poświęconego jego założycielowi, Walterowi Steinhoffowi. Pomnik w formie dużego obelisku składał się z kilku głazów, które były związane zaprawą cementową i połączone stalowymi prętami. W dniu dwudziestego czwartego czerwca tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku gazeta Der Oberschlesier zamieściła informację, iż planowane na najbliższą niedzielę z okazji Święta Związku Urzędników Technicznych Państwowych Kopalń i Hut odsłonięcie pomnika Waltera Steinhoffa przesunięto o tydzień. Ta sama gazeta z trzydziestego czerwca tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku zamieściła relację z odsłonięcia pomnika.
Naprzeciw boiska sportowego, tuż przy wejściu do Parku Ludowego, wznosi się obiekt wykonany z kilku naturalnych głazów. Pomnik ku czci starszego radcy górniczego Waltera Steinhoffa, twórcy Parku Ludowego. W niedzielę dwudziestego dziewiątego czerwca tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku odbyło się jego odsłonięcie. W uroczystym pochodzie z orkiestrą kopalni Królowa Luiza na czele przeszły w kierunku pomnika Klub Gimnastyczny Zaborze, Zaborze, Klub Piłkarski Zaborze, Męski Związek Śpiewaczy Kopalni Królowa Luiza, Straż Pożarna i załoga kopalni Królowa Luiza. W swych mundurach. Oprócz krewnych i rodziny Waltera Steinhoffa zebrali się prezesi Bunzel, najwyżsi urzędnicy Dyrekcji Górniczej i Inspekcji Górniczych, urzędnicy Inspekcji Górniczej, Dyrekcji Kopalń, Inspekcji Górniczej oraz przyjaciele zmarłego. Po ustawieniu się pochodu wokół pomnika orkiestra odegrała psalm Niebiosa opowiadają chwałę Bogu. Męski Związek Śpiewaczy Kopalni Królowa Luiza pod dyrekcją radcy fiskalnego z niechoty wykonał pieśń Oto jest dzień pański. Następnie mistrz budowlany Brauer wygłosił uroczystą mowę. Starszy radca górniczy Heine powiedział w imieniu Inspekcji Górniczej: przyjmuję ten kamień pamiątkowy, który powinien na zawsze imię starszego radcy górniczego Steinhoffa połączyć z tym parkiem. Obiecał on, że park ten będzie pielęgnowany, aby się rozwijał i spełniał wyznaczone mu zadanie. Następnie pochód przedefilował przed pomnikiem. Inspekcja Górnicza, urzędnicy Inspekcji Górniczej, załoga kopalni, klub sportowy Zaborze i Męski Związek Śpiewaczy Kopalni Królowa Luiza złożyły pod pomnikiem piękne wieńce.
Po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku w ramach powojennego zacierania śladów niemieckości w Zabrzu pomnik został zniszczony przy użyciu ciężkiego sprzętu samochodowego. Niemiecki napis został zarzucony zaprawą murarską, aby nikt już nie mógł go przeczytać. Zniszczony pomnik jest podwójnym zabytkiem godnym uwagi, jako dawny element wyposażenia parku oraz stanowi zabytek przyrody nieożywionej. Pomnik zachował się w siedemdziesięciu procentach. Istnieje możliwość i szansa na jego odbudowę.